Siemanko, tutaj Janek Turbo. Dzisiaj będziemy na konkurs wycinać dynię. I bardzo przepraszam, że nie było tak długo filmiku, ale po prostu nie mogłem nagrać. Stawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo na 100 subów będzie specjalny gość. Mam plan, żeby z takiej dużej dyni wyciąć oko, a później małą dynię włożyć i pokolorować ją tymi farbkami. Będzie to błękitne oko, te farbki były już kiedyś używane, ale będzie nam potrzebna duża dynia, mała dynia, łyżka do wyskrobywania środka i nóż do wycinania. Więc najpierw zabieram się za narysowanie wzoru do wycięcia. Będę rysował na kartce, jak będzie wyglądała ta dynia. Rysujemy dynię. Ona będzie gdzieś tak wyglądać. Oczywiście w rzeczywistości będzie to ładniej wyglądać, ale mam taki zamysł, że tutaj będzie ta większa dynia, tutaj będzie ta mniejsza, a tu będzie to, co narysujemy na tej mniejszej, od tej strony. Myślę, że ładnie powinno to wyjść. Możemy jej jeszcze dorysować rzęsy. Także ładnie po prostu to wyglądało. I zaczynamy rysować na dyni, tam gdzie mamy wyciąć. No trochę krzywo mi to wyszło, ale to jest właśnie dynia. I tu mam taki pomysł, żeby tutaj było takie oko. I ją wycinamy. Już wyciąłem, teraz wyciągamy. Będziemy musieli cały ten środek wciąć w tą miskę dzięki tej łyżce.
Zostawcie łapkę w górę, jak wy też szykujecie już dynię, na przykład na Halloween, czy po prostu na ozdobę domu. Jeszcze do końca wyskrobiemy i otrzymaliśmy, słuchajcie, jeszcze jedna pestka i otrzymaliśmy taki efekt. Przycięliśmy trochę mniejszą dynię, bardziej do Pattinsona, żeby nam ładnie wszedł. Teraz będziemy go malować, żeby wyglądał jak oko. Dynię sobie na razie gdzieś tutaj na bok odstawimy. I dzięki szklance będziemy obrysowywać źrenicę. Dobra, ona ma być tutaj. Teraz przydałoby się jakoś zaznaczyć. Teraz obrysowujemy. Teraz będziemy kolorować środek oka. Wyciskamy farbę i najpierw rysujemy go na jasno niebieskie. Potem rysujemy źrenicę. Chwilowo jest tak, czekamy aż wyschnie, żeby jeszcze je trochę poprawić. Teraz robimy kreskę. Trochę będzie krzywa, ale nadal będzie ładnie wyglądać. No dobra, jak skończyliśmy już malować, to na razie wygląda o tak. Zostawiamy to, żeby wyschło. I teraz zabieramy się za rzęsy. Do zrobienia rzęs potrzebujemy, tutaj mam już przygotowany czarny papier i po prostu je wytniemy.
Już minęło kilka chwil. Już dokończyłem źrenicę, zrobiłem mało detalów. Na razie to wygląda tak. I tak wyglądają gotowe rzęsy. I teraz spróbujemy to połączyć oko z środkiem. A tutaj macie mojej siostry pracę, też ma ten sam konkurs.
Cześć. To jest moja praca. Tak. To jest Radek. On ma głowę z cebuli, bo jest cebulogłowy. A tu jest chatka z dyni. Nie wygląda jak dynia. Ale pomagała mi, aby to zrobić mama, więc dziękuję, mamo. I to tyle.
Dobra, jak już skończyliśmy nasze dynie, moja wygląda o tak.
A moja w ten. A moja w ten sposób.
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To na tyle.
Nie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli bardziej Wam się podoba moja praca, a subskrypcję, jeśli bardziej Janka praca.
To będzie nie fair, ale to na razie. Pa!
Pa!